Ale zabawa. Pani się nie popatrzy. Nagrywaj, nagrywaj, babciu, bo wiesz, że ja taka nie jestem bardzo. Patrz, jak ona wszystko powie, jak ładnie, jak ładnie.
Jeden taki dzień, no może dwa dni w roku, to święto babci i święto dziadka. Łza wówczas kręci się w oku.
O tym ważnym święcie dobrze pamiętam i dla naszych gości widowisko.
Hej, dzieciaki, już się równo ustawiamy, uroczystość zaczynamy.
Dobrze,
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiadać moja babcia i mój dziadek.
Spódniczka się jej podcięła, popatrz stopki.
Poprosimy naszą babcię, babcia z tajemniczą miną opowiadać swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Nie wygląda na zestresowaną.
Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nowo, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Stres- Stresujemy.
Co to za hałas, skąd tyle krzyku? Każdy coś niesie w swoim koszyku, każdy jest taki strasznie przemiły. Bo mam dla dziadów mamy prezenty.
Ta złota rybka, choć jeszcze mała, będzie życzenia babci spełniała. Niech pływa rybka w przejrzystej wodzie i trzy życzenia niech spełnia co dzień.
Brawo.
A ja przynoszę buty bajkowe, letkie, wygodne, siedmiomilowe. Takie akurat na babci nogi, żeby do sklepu skracały drogę.
Brawo.
A ja stoliczek bajkowy mam, który zawsze nakrywa się sam. A na tym stoliczku na zawołanie zjawia się obiad albo śniadanie.
Brawo.
A to jest dziadku książka bajkami, możesz ją wnukom czytać czasami.
Tak wspaniałą babcię mam, kwiaty jej w prezencie dam. Dla niej nucę dziś piosenkę, niech babcią świat za rękę. Hop, hop, w górę skok, to dla babci.
Każdy krok, hop, hop, klaśny bas, to dla dziadka taniec nasz. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaśny bas, to dla dziadka taniec nasz. Wspaniałego dziadka mam, serce mu z papieru dam, to dla niego ta koleczka i wesoła pioseneczka. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaśny bas, to dla dziadka taniec nasz. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaśny bas, to dla dziadka taniec nasz. Tak wspaniały dziadków mam, im buziaki zaraz dam. Dzisiaj święto swoje mają, oni bardzo mnie kochają. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaśny bas, to dla dziadka taniec nasz. Hop, hop, w górę skok, to dla babci każdy krok. Hop, hop, klaśny bas, to dla dziadka taniec nasz.
Kto, a kto ci opowie o dawnych latach, tych lat naocznych świadek, jak kraj nasz rośnie, jak ludzie rosną, opowie ci twój dziadek.
Otworzy serce, podsunie, otworzy, podsunie czekoladę. Z twoich sukcesów zawsze się cieszy, to to wiadomo dziadek.
A jak coś psocisz, jak coś nagnocisz, jak trzeba spytać o radę. Kto za uszy wyciągnie z biedy, no kto? Wiadomo, zawsze dziadek.
Więc wnuki proszą, żeby w kieszeni kwiatów nie chować pod ladę. Dziadek ma dzisiaj święto, kwiaty dla, dla dziadka. Wiwat niech żyje dziadek.
Szary dzień zimowy, szarą gniałko się snuje. W szarym kątku siedzę z szarym kotem, ale przyjdzie i mnie uratuje moja babcia, co ma serce złote.
Świętujemy dzisiaj z wami, ustawiamy się parami, podajemy sobie ręce i tańczymy przy piosence. Dziś dla babci i dla dziadka tańczy wesoła gromadka. Do rock'n'rolla głośno gramy, do oklasków zachęcamy. Teraz dla babci klaszczemy, a dla dziadka prezenty śpiemy. Podajemy sobie ręce i tańczymy przy piosence. Kończyć taniec ten będziemy i za brawa dziękujemy. Klaszczcie mocno w swoje ręce, dla was bije nasze serce.
Jest taka jedna pani, co u mnie fory ma, bo zawsze jest na luzie, to właśnie babcia ma.
Jest taki jeden facio, przystojny jak James Bond, to mój dziadek kochany, nie znacie go, to błąd. Babcia po domu chodzi, w fartuchu, w zielonych kapciach, sprząta, polewa kwiatki i nigdy się nie gniewa. Nawet jak się stłucze szklanka, mówi, a to niespodzianka. Stłukła się, bo była szklana. Przynieś szczoteczkę już pozamiatana. Za to, że jesteś taka, dam ci, babciu, lizaka.
Jestem sobie wnuczka mała, moja babcia jest wspaniała. Zna tuziny pięknych bajek, w których słucha się wspaniale. Gry, zabawy, wyliczanki, różne wiersze, zgadywanki. Umie z klocków stawiać wieże, dobrze gra na komputerze.
Moja rasa zgrabnie pika łapy, a się jają kapką kapie. Zimą bierze mnie na narty, kocham babcię, to nie żarty.
Kocham mocno babcię, dziadka, to nie żarty, moi mili. Dzisiaj im życzenia składam, by sto latek jeszcze żyli.
Babcia z dziadkiem w wolnych chwilach przekazują wciąż wytrwale swym kochanym wnukom, wnuczkom wraz życiowym całą gamę. Kocham cię, babciu, czy ty to wiesz? Dam ci buziaka, babciu, czy chcesz? Dam ci buziaków, tyle, że szok. Smok, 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 smok. Kocham cię, dziadku, czy ty to wiesz? Dam ci buziaka, dziadku, czy chcesz? Dam ci buziaków, tyle, że szok. Smok, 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 smok. Kocham was bardzo, czy wiecie to? Dam wam buziaka, czy chcecie go? Dam wam buziaków, tyle, że szok. Smok, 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 smok. Dziś wybuduję dla was, babciu i dziadku, w kształcie serca domek. Będą tam rosły kwiatki i będzie śpiewał skowronek. A kiedy się jutro obudzisz, moja babuniu kochana, rosa ci buzię umyje, słonko zaświeci od rana.
Brawo, Marysia.
Babcia musi być babciowa, okulary musi mieć, głowa i to siwa głowa, no i wszystko musi chcieć.
Adasiowi dać solówkę, Agatuni wyciąć główkę, Grzesia wsadzić na huśtawkę, wszystkimi usiąść na trawkę.
Na spacerze kupić lody, przed wystawą długo stać, opowiedzieć piękną bajkę, gdy się dzieci kładą spać. A gdy zasną krasnoludki Grześ, Agatka oraz Tom, babcia wyjdzie na paluszkach i odwiedzi własny dom. Babciu, jesteś kochana, dziadku, jesteś kochany, bardzo lubię z wami spędzać czas. Cieszę się, że oprócz taty i mamy, babciu, dziadku, mam tu właśnie was. Przesyłam wam zawsze dużo dobrych życzeń i słodkie serduszka zrobione z moich dłoni. Zawsze bądźmy razem, czyli pierwszy styczeń. Słońca nas nie żaden smutek nigdy nie zasłoni. Przesyłam wam zawsze dużo dobrych życzeń i słodkie serduszka zrobione z moich dłoni. Zawsze bądźmy razem, czyli pierwszy styczeń. Słońca nas nie żaden smutek nigdy nie zasłoni. Babciu, przytul mnie mocno, dziadku, podaj mi ręce, gdy smuteczki pukają do drzwi. Babciu, może deser zrobię, w łazience ty i dziadek pomożecie mi. Przesyłam wam zawsze dużo dobrych życzeń i słodkie serduszka zrobione z moich dłoni. Zawsze bądźmy razem, czyli pierwszy styczeń. Słońca nas nie żaden smutek nigdy nie zasłoni. Przesyłam wam zawsze dużo dobrych życzeń i słodkie serduszka zrobione z moich dłoni. Zawsze bądźmy razem, czyli pierwszy styczeń. Słońca nas nie żaden smutek nigdy nie zasłoni.
Gdy kiedyś pobawię się wielkie czarowanie, wyczaruję dla was pojazd latający chmury. Razem polecimy nim na nieba zwiedzanie i każdy puchar lodów ulubionych tam dostanie. Przesyłam wam zawsze dużo dobrych życzeń i słodkie serduszka zrobione z moich dłoni. Zawsze bądźmy razem, czyli pierwszy styczeń. Słońca nas nie żaden smutek nigdy nie zasłoni. Przesyłam wam zawsze dużo dobrych życzeń i słodkie serduszka zrobione z moich dłoni. Zawsze bądźmy razem, czyli pierwszy styczeń. Słońca nas nie żaden smutek nigdy nie zasłoni.